Rozpoczął się tydzień, poniedziałek, świąteczny, wprawdzie jedenastego listopada, ale poniedziałek, więc zaczyna się tydzień. Ja zaczynam drugą zmianą, więc tam ogarniam się. Jest dzisiaj wolny dzień, słuchajcie, a jutro idę na drugą zmianę. I powiem Wam, że co Wam chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć, bo nie wiem, czy to później puszczę. Wiecie, tak czasami jest, że coś się nagrywa i później, kiedy na przykład składam, to myślę, że już myślenie moje się trochę zmieniło i nie ma sensu. Ale jestem ciekawa, co się wydarzy, bo ostatnio w pracy naprawdę miałam stresujący czas i sprawa z tą osobą powróciła do tego liderka, jej zachowanie. Nie chcę nawet o tym mówić, wiecie? I powiem Wam, że to tak mną, że tak powiem, poruszyło, że dosłownie się rozchorowałam. Dostałam migreny, musiałam iść do lekarza i byłam ile? cztery dni na zwolnieniu? Czy trzy? Tak. Bo powiem Wam, że to, co chciałam powiedzieć, że to jest prawda, że choroby biorą się z, z naszych myśli. Tyle Wam powiem. Z naszych emocji i to jest po, pokład dla bakterii, dla naszej odporności i w zależności od tego, jak mamy, wiecie, silną psychikę albo jesteśmy pozytywnie nastawieni, takie nasze zdrowie będzie ok. Właśnie dzisiaj sobie chcę zrobić oczyszczanie, sok z marchwi i z jabłka. Dni odpoczynku przydały się, ale powiem Wam, że yy, dawno tak nie miałam, że dosłownie nie chce mi się iść do pracy. Nie chce mi się, mam nadzieję, że wiecie, atmosfera trochę yy, opadła i że... Ale szczerze, w sercu i tak czuję, że, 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 że nie. Ale mam nadzieję, że się mylę z drugiej strony.
I nie wiem, czy właśnie, wiecie, wytrwam do końca roku tak naprawdę w tej pracy. No bo powiem Wam, że takie, szczerze Wam mówię, takie załamanie poczułam. Takie, yy, wiecie, co mnie załamało? Załamało mnie na, na, naprawdę to, że, mm, że myślałam, że naprawdę ludzie żyją już z taką świadomością, że mają prawo powiedzieć swoje zdanie i że jesteśmy pracownikami, a nie niewolnikami. I za to, że ma się swoje zdanie, karze się człowieka. Serio, tak jest. Karze się, dosłownie się karze, rozumiecie? Robi się zsyłkę. To mną tak, wiecie, wstrząsnęło, tak zburzyło, że ja na to nie pozwolę. Zburzyło, załamało, rozchorowałam się yy, i idę tam, będę jutro szła tam i idę już, wiecie, już nie śpię, jestem tak zniechęcona, bo to chodzi o to, że yy, ja się nie poddam. Ja jestem, wiecie, no taką osobą, yy, która wręcz uświadamia ludziom, że żyjemy w czasach, kiedy wolność słowa, szacunek, możemy, wiecie, wyrażenie swojego zdania, każdy ma prawo, a karanie człowieka za to, że ma inne zdanie, no to dla mnie to już są metody, wiecie, faszystowskie, komunistyczne, no to w, w, słuchajcie, ja jestem tylko pracownikiem, nie jestem niewolnikiem. No i jeżeli tam w tej fabryce tak się e, traktuje ludzi, no to ja nie będę takim pracownikiem, który sobie na to pozwala. Mm, nie wiem, czy to o tym jest wiadomo wyżej, że, że taka jest w ogóle ogólnie polityka firmy, czy po prostu to na pewnych szczeblach się dzieje. Mm, bo ludzie się boją. Serio. To, co Wam wcześniej wspominałam, fakt, że tej osoby nie było teraz, co się to wydarzyło, ale były inne, które też narzekały i żadna się nie odezwała. Wiecie, Boją się, ludzie się boją. No, boją się. Dosłownie żyją w zastraszeniu. No, nie ja. Nie ja, ale jestem podłamana tym, bo ogólnie to, co Wam mówiłam, niedawno nakręciłam filmik y, o pracy. No teraz jak już oglądacie tego vloga, to już, y, to już minął dłuższy czas, ale w tym momencie, no to ja to w zeszłym tygodniu nagrywałam. Więc y, y, i to, co Wam mówię, ogólnie lubię tą pracę, natomiast y, wiecie, tutaj znowu kwestia wychodzi ta, że tak naprawdę każda praca jest do przejścia, ale zależy właśnie, jacy ludzie pracują. Serio. Tak. Także no trochę smutnawo, ale zobaczymy, zobaczymy. To jest pierwszy moment taki najbardziej kryzysowy, najbardziej, najbardziej kryzysowy, kiedy dosłownie jak myślę, że jutro mam iść do pracy, na szczęście na drugą zmianę, to po prostu wzdryga mną, nie chce mi się, czuję wstręt, czuję taką, wiecie, niechęć ogromną, której nie pamiętam, żebym czuła wcześniej, aż takiej. Mam nadzieję, że ten czas właśnie tego długiego weekendu trochę ostudzi emocje, to się trochę wszystko, wiecie, ale to, co już wcześniej Wam mówiłam, sprawy to są jak bumerang, jak są nierozwiązane, to one będą wracać i one będą wracać właśnie z większą siłą. Właśnie o to chodzi, że będą wracać z większą siłą i ostatnio wróciły z bardzo dużą siłą, ale z taką siłą, że aż ja się rozchorowałam. Bo ja to, bo dla mnie to jest nie do przejścia po prostu, że dosłownie kara się, czyli mnie osobę, za swoje zdanie. Wysyła się na zsyłkę. No, no, tak mają buntownicy, widzicie. Pozytywne osoby. I ta moja pozytywność też bardzo ludzi, no może nie ludzi, ale pewne osoby drażni. Też to odczuwałam, byłam inaczej nastawiona, bo ja, wiecie, nie słucham innych opinii, raczej sama staram się doświadczać i każdy ma czystą kartę, ale no, pewne rzeczy niestety się sprawdzają, które mówiły inne osoby.
No ale to nie zmienia faktu, że ja na to, wiecie, pozwolę sobie. Przykro mi jest, jestem, dlatego też byłam w tej komorze, wiecie, normobarycznej, która bardzo mi pomogła. Tak mnie zregenerowała, odbudowała. W ogóle mam wrażenie, że metabolizm mi się poprawił. W ogóle ja generalnie jak się tak denerwuję, to wiecie, więcej jem i takie niezdrowe rzeczy, a jakby znowu wróciło mi taki równowaga i pomimo takiego dużego stresu jem zdrowiej, więc tutaj od środka wszystko się fajnie naprawia. Natomiast głowa pracuje, nie mogę spać. Te, te właśnie ostatnie dni. Dzisiaj jedenastego listopada właśnie. Wolność słowa. Nie wiem, jak przetrwam ten tydzień, bo jeszcze sobota jest, wiecie, pracująca. Odpracowujemy. Ale ogólnie po prostu nie chce mi się bardzo, bardzo. Miałam nadzieję, że te dni wolne jakoś, wiecie, osłabią, wiecie, te emocje i tak dalej, że, że pójdę z innym nastawieniem. Jak na razie jest poniedziałek i wcale nie mam lepszego nastawienia, bo po prostu, wiecie, złamały się we mnie wszystkie takie pokłady, yy, nie wiem jak nawet to nazwać, po prostu zaburzył mi się, yy, wiecie, nie wiem nawet jak to powiedzieć. Zaburzył się i rozburzył się u mnie wielki bunt, że nie pozwalam na coś takiego. Rozumiecie? I przymknąć oko zawsze można, podkulić ogon i przetrwać, ale tu wychodzi moja natura. To nie jest w mojej naturze, słuchajcie. E, bo, no, bo nie jest w mojej naturze e, przyjęcie czegoś takiego. Ja dosłownie odpuściłam, bo ciało i w ogóle się rozchorowałam, wręcz tak zareagowało, że po prostu musimy odpuścić. Wyobrażacie sobie? Takie emocje, takie nerwy, że po prostu wysi- wysiadł organizm. I właśnie dlatego mówię, że emocje, to co czujemy i tak dalej, to z tego wszystko też choroby powstają. Z naszych emocji, z naszych, naszego życia, stresu.
Ale ciało jakby wyzdrowiało, odnowiło się, ale emocje w głowie, nic tego nie uciszyło, to Wam chciałam powiedzieć. Nie idę tam z nadzieją jutro. Idę, bo tak, bo wypada iść, bo jutro dzień pracy to się zaczyna. Ale z jednej strony już chciałabym, żeby to było za mną, a z drugiej strony totalnie mi się nie chce. Nie wiem, jak to będzie. Dobra, Jezu, już ile gadam. Ale dzisiaj jest jedenastego listopada, a teraz jak to oglądacie, to już dawno jest po jedenastego listopada i dawno już pewnie te rzeczy się w jakiś sposób wyjaśniły, może zmieniły. E, bo plan jest mój taki, żeby po prostu przetrwać do końca roku, e, poinformować i dowiedzieć się, czy w tej firmie wie się o tym, że takie są metody i tak się z ludźmi postępuje. I w międzyczasie szukam innej pracy. Po prostu. Dobra, to będzie znowu bardzo długi vlog. Zaczynamy nowy tydzień wolnym poniedziałkiem, więc to jest pozytywne, a co będzie dalej, nie wiem. Słuchajcie, jesteście w mojej łazience, w, w szafce. W ogóle też, o, patrzcie, to sobie kupiłam, też jest bardzo fajne. O, zbliż się. Active Detox Retinol, bardzo fajny, to też Eveline, ale zawsze to, to na wieczór tylko, a pod oczy, słuchajcie, najlepiej mi się właśnie ten żel arnikowy sprawdza. I nie mówiłam Wam dawno, ale jakiś czas temu kupiłam tą Mia i Yellow jest bardzo fajny, taki dość lekki pod makijaż, krem. To jest moje best of the best, słuchajcie, rano, wieczorem, kwas hialuronowy. Już nie ma w Biedronce, słuchajcie, internetowo sobie zamówiłam, jest coś takie nieostre. I zaraz Wam pokażę tutaj, mam zapas dosłownie, zobaczcie. Normalnie w sklep jakiś internetowy i to po osiem złotych. Więc sobie trzy zamówiłam. A teraz sobie zrobię maseczkę, słuchajcie. Tak się czuję, jak czarna owca. Ale może nawilżenie to jest to, czego potrzebuję. Zobaczmy. Nawet mogłoby mnie być dwie. Albo prawie. O, widzicie? W szafce stoicie. Mm, tak. Yy, więc sobie zrobimy nawilżenie. Jestem ciekawa, to w Biedronce chyba kupiłam Be Beauty. Zaraz zobaczymy.
Pachnie? No tak kremowo. I w ogóle jest y, chyba taka kremowana bardzo, zobaczcie. Ło! Będę prawdziwą czarną owcą, tak, bo to jest taka, widzicie? Owca. Adekwatne do sytuacji. Dosłownie. Także poczujmy się w pełni. A już ta maska jakiś czas leży, więc w którą stronę? Szczerze nie wiem, czy to w tą, czy w tą. Ale jest taki intensywny zapach, ale wiecie co, taki chemiczny. Gina pije. Może to będzie dobry tytuł na vloga. Czarna owca. Dosłownie tak się czuję. To jest id-, idolo. Tak się czujesz? Rozumiem, ale bardzo fajnie, słuchajcie, tutaj widzicie strefa między nosem a ustami bardzo ładnie jest ochroniona, w tym sensie, że produkt zostanie tam wchłonięty. To bardzo lubię w maskach i to jest duży, duży plus. Także myślę, że to będzie dobry tytuł na vloga. Czarna owca. Czyli mła. Czyli ja. Czarna owca. Dwie czarne owce. Ty możesz być czarną owcą. Ja jestem czarną owcą. Ona jest czarną owcą. Taki zapach jest dość intensywny, słuchajcie, ale tutaj takie czuję nawilżenie. Co to w ogóle jest? O, ekstrakt zielonej algi. Nawilżający, tak? Tutaj jest redukujący podrażnienia skóry, yy, dający natychmiastowy efekt nawilżenia. Serio, czuję takie nawilżenie. Yy, Zapach mi trochę tak, wiecie co, zapach to jest taki fabryczny, taki chemi-, chemiczno-kremowy. Ja nie za bardzo lubię takie zapachy. Tak Mm. Ale po chwili on tak, natomiast na twarzy w ogóle tak czuję duże nawilżenie i naprawdę wow. Także czarna owca nie jest zła, słuchajcie, ma swoje plusy. Podoba mi się. I estetycznie, i tak jak się czuję, odpowiada mojemu odczuciu. Natomiast myślę, że na skórę jeszcze lepiej podziała. Także idę się może wody napiję i posiedzę sobie. Ile tutaj jest napisane, żeby posiedzieć? Żeby... Ja to czekam, aż się wchłonie po prostu. No ja tutaj nie widzę. piętnaście minut, a jest napisane piętnaście minut. To po prostu, żeby to wyschło. Ciekawa jestem, czy to wyschnie, wiecie, tak będzie suche. Także słuchajcie, czarna owca. I ty możesz zostać czarną owcą. Ale czy chcesz? Tu strefa między nosem a ustami, o której Wam często mówię, to jest bardzo ważna, newralgiczna, to tak jak i pod oczami. Szybko wiotczeje, wysusza się mimika. I tutaj bardzo ważne jest nawilżanie tej strefy i w ogóle dbanie o nią. To rozkłada się, jest naprawdę bardzo fajna. Nie spodziewałam się, nie spodziewałam się tego po czarnej owcy. Buuu. Głupawka. Także czarna owca, sól kłodawska, zieloną herbatą na smutku. Teraz zobaczymy, jak ona się tutaj rozpuści. Nie żałuję sobie. Wow. Piękny zapach. I kolor jaki. Wow. Słuchajcie, robię sobie sok y, z marchewki i z jabłek. Y, o, ktoś mi tu zagląda. Ktoś mi tu zagląda. No, ktoś mi tu zagląda. Jabłuszko chciałaś, tak? Zobaczcie, jak ona lubi jabłka. Zaraz ci dam, poczekaj. Ale słuchajcie, po prostu y, tutaj już wypiłam te, te jabłka, właśnie te z Biedronki z tą naklejką. Trzeba je umyć, ale powiem Wam, że to jest taki miąższ, że nawet nie wiem, czy tą marchewkę użyję, bo po prostu ten sok jest mega słodki, taki mięsisty. Rewelacja. Gina chciał jabłuszko, tak? Mój blat, pralka. Dobra. Także Jean jabłko też. Proszę.
Także powiem Wam, że, że ja nie wiem, ja chyba tylko sobie zrobię z tych jabłek, bo po prostu ono jest tak pyszne. Mm. Zobaczcie, jaki mięsisty. Rewelacja. Wow. Nie wiem, marchewki tutaj nie dodam. Nie wiem, wyjątkowo mam ochotę na te same jabłka. Także widzicie, jak wyglądam po maseczce e, z czarnej owcy, z kąpieli w zielonej herbacie, z e, soli, z solą, tak, włodawską, łoczyszczanie, sok z jabłek i jutro do boju.